Siema, a dzisiaj mam dla Was ostatniego Mohikanina. Robi się szaro, więc lecimy z tym sprzętem. Dlaczego ostatni Mohikanin? Rocznik dziesiąty z silnikiem jeden sześć M P I sto dwa konie. Jak wiadomo, później wycofali te silniki z produkcji. Jeden właściciel, auto do końca serwisowane, sto osiemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów przejechane, przegląd ważny na rok czasu. Jechałem samochodem, sprawuje się bardzo dobrze. Jak widać, są aluski, oponki Dunlop jeszcze w dobrym stanie, tarcze hamulcowe bez rantów. Lecimy z tym sprzętem, zanim mnie tutaj zmrok zastanie. Tutaj na nadkolu delikatna przyciereczka. No troszeczkę koleś nie uważał, ma trochę tych przycierek, ale samochód ma dwanaście lat. Te silniki chętnie współpracują z instalacją gazową. Jak widać, tutaj też przytarł delikatnie gamoń jeden. Są oponki zimowe w ładnym stanie na stalówkach, do tego dekle. Całe auto przemierzyłem miernikiem lakieru. Co zdiagnozowałem? Wszystko w oryginale, poza tym elementem. Delikatnie przeszpachlowany, polakierowany, widocznie gamoń gdzieś przytarł. Jak widać, są tutaj chromy na klamkach. Podobno wersja Attraction, ale nie widziałem w wersji Attraction takich klamek. No i najgorsza sprawa jest tutaj. Zderzak delikatnie przytarty oraz, jak widać, błotnik przygięty. Myślę, dla dobrego lakiernika żaden problem. Na czarnym samochodzie najlepiej robi się zaprawki. Dobra, leć Nygus dalej, co jeszcze? Szyba bez odprysków, dwa kluczyki. Tak wygląda jeden, drugi nówka sztuka. Słuchajcie, ten jeden kluczyk nie otwiera samochodu, otwiera bagażnik, zamyka samochód, odpala samochód, ale niestety otwieranie ktoś tutaj zajechał. Pewnie da się naprawić. Dobra, otwieramy tego sprzęta. Pokaż, kotku, co masz w środku. W środku auto czyste i zadbane. Widać, że samochodem nie jeździł żaden flejtuch. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka. Lusterka podgrzewane. Jak widać, fotele nie są zajechane. Tutaj na boczku delikatnie widać zużycie. Kierownica praktycznie nówka sztuka, klimatyzacja, grzane pośladki.
Skrzynia manualna piąteczka. Sprzęgło, skrzynia w porządku, zawieszenie w porządku. Silnik odpala na strzała. Tak wyglądają oponki zimowe. Spokojnie można sobie jeszcze pojeździć na tych oponach. Pokażę Wam książkę serwisową. Wszystkie wymiany robione. Jak mu się zachciało. Na szczęście nieco trzydzieści tysięcy. Raz co piętnaście, raz co trzynaście, raz co dwadzieścia, ale olej wymieniał, słuchajcie. Są tutaj wszystkie wpisy. Ostatni dwudziesty ósmy dziewiąty dwudziesty pierwszy. Nigdzie nie znalazłem krzyżyka, że został wymieniony rozrząd. Pierwsza wymiana po dziewięćdziesięciu tysiącach. Myślę, że był wymieniany, ale nie wiem, czy były dwie wymiany, czy tylko jedna. Także dobrze by było sobie wymienić. Na ten moment do wymiany też olej, ponieważ ma przejechane na oleju trzynaście tysięcy kilometrów. Także rozrząd, olej do wymiany. A te zapraweczki, jak to woli, są dwa kluczyki, tak jak pokazałem. Jeden nie do końca sprawny. Dobra, wsiadamy do tego sprzęta, ponieważ za chwileczkę będzie ciemno. Odpalamy. Użyjemy tego zepsutego, żeby Wam udowodnić. Tryk i auto chodzi. sto osiemdziesiąt sześć dwieście siedemdziesiąt trzy. W tej chwili samochód ma przejechany, widzę, nie domknąłem bagażnika. Pokazuję tutaj kontrolka. Tak to wygląda, słuchajcie, w środku klima sprawna. Grzanie pośladków też, ponieważ to sprawdzałem. Idziemy zobaczyć pod maskę, jak to wygląda. Jak widzieliście, silniczek odpala na strzała. Pracuje równo. Na amorku. Cena do oddania cztery tysiące osiemset euro. Trzeba kilka zapraweczek zrobić, ale technicznie samochód w bardzo dobrym stanie, wszystko sprawne. Takie samochody w idealnym stanie z tego rocznika, z tym silnikiem tutaj w Niemczech, a nie jakimś T F S I, który bierze olej w idealnym stanie.
Trzeba liczyć jakieś sześć i pół tysiąca euraków za taką Audicę. Trzymają cenę, także cztery tysiące osiemset. Uważam, że to jest dobra cena za ten samochód. W Polsce takie chodzą po około trzydzieści tysięcy złotych. Nie wiem, w jakim są stanie. To auto ze sprowadzeniem, z wymianami powinno wynieść jakieś dwadzieścia sześć tysięcy złotych na polskie. Dobra, robi się ciemno, więc Nygus, zmykaj do chaty. Nie wiem, czy powiedziałem, auto ma ważny przegląd techniczny na rok czasu. Piszcie w komentarzach, co o tym sprzęcie sądzicie. Jeżeli macie jakieś pytania, ktoś jest zainteresowany. Facebook Nygus kropka P L. Tylko nie piszcie Nygus, nie mam Facebooka, podaj telefon. Ja też nie miałem Facebooka, ale założyłem, żeby mieć z widzami kontakt. Auto nie jest moje, ale mogę wam pomóc przy zakupie. Pozdrowionka.